Dzień dobry, cześć, witajcie. Z Czechowic-Dziedzic, z ulicy Bocznej. Duży, wygodny apartament, dwupokojowy. Dawno nie widziałem naprawdę tak pięknego apartamentu. Duży, wygodny, w 100% wykończony. Nic tylko wejść praktycznie i zamieszkać. Jestem teraz w dużym pokoju, w salonie. Z niego mam wyjście na część balkonową. Na wprost widzicie część wypoczynkową, strefę do oglądania telewizji, słuchania dobrej muzyki. Ogromna kuchnia, naprawdę bardzo duża, robi wrażenie. Kontrastujące kolory. Duża część blatów roboczych, część, przy której można ewentualnie usiąść przy hokerach, coś zjeść. Po lewej stronie drzwi wejściowe do apartamentu. Pokażę Wam jeszcze sypialnię. Sypialnia typowa, łóżko, na całej szerokości zabudowana szafa. Łazienka duża, wygodna, z wanną. Wszystko, co potrzebne, się w niej znajduje. Pewnie zastanawiacie się, gdzie pralka. Odpowiem od razu, nie, pralka nie jest w kuchni, jakby się to mogło wydawać. Pralka jest tutaj w tej przestrzeni na wprost roboczej. Tam jest pralka, suszarka, regały. Nie będę może tego pokazywał, to już na żywo. Także jeżeli jesteś sam, w dwójkę, jesteście parą, potrzebujecie dużego, wygodnego, bardzo ładnie wykonanego apartamentu, zapraszam do kontaktu. PS.
W mieszkaniu jest założona klimatyzacja. Więcej szczegółów zapraszam do oferty. Zerknijcie proszę na wirtualny spacer, bo oprócz zdjęć wirtualny spacer pomoże Wam odnaleźć się w rozkładzie, zajrzeć praktycznie tam, gdzie potrzebujecie. I do mnie numer znacie: 506 913 319. Zapraszam do kontaktu, żeby zobaczyć ten świetny apartament.